Siema Minecraft Świry, przed odcinkiem zostawcie suba, łapkę, komentarz. TXT będzie na powiedzmy 60 łapek. No i link do twórcy tego TXT macie w opisie. No dobra, trzymajcie się, siema.
Tu chodzi o szelest, szacunkiem nie płaci. Się braci nie zmienia, braci się traci. Tu chodzi o szelest, szacunkiem nie płaci. Się braci nie zmienia, braci się traci. Szacunkiem nie płaci.
Ej.
Się braci nie zmienia, braci się traci. Się braci nie zmienia, braci się traci.
Nie wejdę w to gówno obiema nogami. Nie podpiszę pod tym obiema rękami. Ona już czeka na mnie w Miami. Nie miał jej nawet ten skurwiel Giuliani. Ej. Ej.